Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Również witam serdecznie.
Do tej pory w naszych programach omawialiśmy, w jaki sposób funkcjonowali pierwsi uczniowie Jezusa Chrystusa. Robimy to w oparciu o fragment z Dziejów Apostolskich, drugi rozdział, czterdziesty drugi werset, w którym czytamy, że pierwsi uczniowie trwali w nauce apostołów, we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwie. Do tej pory omówiliśmy trwanie w nauce apostołów i trwanie we wspólnocie, a dzisiaj jest kolej na to, żeby porozmawiać o łamaniu chleba. Muszę powiedzieć, Jurku, że ja, gdy wiele lat temu oddałam swoje życie Jezusowi, to gdy słyszałam, przeczytałam o łamaniu chleba, to nie wiedziałam, co na ten temat myśleć, jak to rozumieć i moje pierwsze skojarzenie oczywiście było z mszą. W takim razie mam pytanie, jak myślisz, co autor Dziejów Apostolskich miał na myśli, kiedy pisał o łamaniu chleba? W takim razie, co praktykowali, jak wyglądało życie pierwszych uczniów?
No tak, to powszechne skojarzenie, kiedy katolicy czytają ten tekst o łamaniu chleba bądź też o Wieczerzy Pańskiej, najczęściej kojarzą to z mszą, to dla nich naturalne skojarzenia.
Mhm.
Zresztą dla mnie one również były właśnie takie. Natomiast jeżeli głębiej, jeżeli nieco zdystansujemy się od tej nauki katolickiej i zaczniemy uważnie czytać Biblię, zwłaszcza w całokształcie przekazu, no to widzimy, że łamanie chleba to po prostu posiłek, spożywanie pokarmu, ponieważ łamanie chleba bierze, swój początek ma z wieczerzy paschalnej, na której Jezus, którą Jezus odbył w gro, ścisłym gronie dwunastu uczniów w przeddzień swojej śmierci, gdzie wziął chleb, pobłogosławił, połamał i rozdał swoim uczniom. Podobnie wziął kielich z winem, pobłogosławił i podał swoim uczniom. I polecił czynić to na swoją pamiątkę. Stąd to łamanie chleba później zostało nazwane Wieczerzą Pańską, ponieważ pierwszy ten akt powstał, miał miejsce w czasie Wieczerzy Paschalnej, której przewodniczył sam Jezus.
Więc łamanie chleba, inaczej wieczerza pańska, są pokarmem duchowym. Jezus wcześniej to zapowiadał, zapowiadał w Ewangelii Jana, szóstym rozdziale jest tak zwana ta trudna mowa, gdzie Jezus powołuje się na mannę na pustyni, którą dał im Bóg Żydom, kiedy wyprowadził ich z niewoli egipskiej, a teraz Bóg da im nowy pokarm. Więc pokarm jest dla umocnienia organizmu, dla naszego funkcjonowania. Ten pokarm duchowy, który Jezus nam dał, daje nam życie, umacnia nas, uzdrawia, łączy nas z Jezusem i z braćmi i siostrami, tymi, którzy tak samo wierzą.
Mhm.
Może na, dla lepszego zrozumienia przeczytam, jak rozumiał to Paweł apostoł, który przejął objawienie od samego Jezusa. W pierwszym liście do Koryntian, jedenasty rozdział, znajdujemy takie słowa Pawła od dwudziestego trzeciego wiersza. Ja bowiem przejąłem od Pana to, co też wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której został wydany, wziął chleb, złożył dziękczynienie, złamał i oznajmił. To jest moje ciało za was wydane, to czyńcie na moją pamiątkę. Podobnie, gdy było po wieczerzy, wziął kielich i oświadczył: ten kielich to nowe przymierze w mojej krwi. To czyńcie, ilekroć pijecie na moją pamiątkę.
Mhm.
Gdyż ilekroć spożywacie ten chleb i pijecie z tego kielicha, ogłaszacie śmierć Pana do czasu Jego przyjścia.
Mhm. No mnie się oczywiście nasuwa pytanie, w takim razie, czy msza to nie jest łamanie chleba? A jeśli nie, to w takim razie czym jest msza?
No, msza nie jest łamaniem chleba, ponieważ msza jest powtarzaniem ofiary Jezusa Chrystusa. Msza jest ponawianiem w sposób bezkrwawy ofiary Jezusa złożonej na krzyżu.
Czyli, że Jezus w czasie każdej mszy umiera, tak? Za nasze grzechy.
Tak, kapłan składa jakby Jezusa wciąż na nowo i na nowo. Jest to trudne do wytłumaczenia w świetle Biblii, zwłaszcza że w liście do Hebrajczyków jest wyraźne zaprzeczenie, że, że jest to nieuzasadnione i wręcz nie można tego czynić, ale powiem tylko, w jaki sposób tłumaczą to teologowie katoliccy. Ponieważ na podstawie Biblii nie da się tego wytłumaczyć, uzasadnienia tej ofiary i tak zwanej przeistoczenia, transsubstancjacji, która zaczerpnięta jest z filozofii greckiej, konkretnie od Arystotelesa, a została zaadoptowana do teologii katolickiej, zwłaszcza przez Tomasza z Akwinu, i tak pozostała tam do dnia dzisiejszego.
Przeistoczenia. Mhm.
Natomiast sama koncepcja filozoficzna Arystotelesa jest oczywiście błędna i została dawno odrzucona i zweryfikowana przez historyków filozofii, natomiast w Kościele katolickim ona przetrwała.
Mhm.
Natomiast co pisze autor listu do Hebrajczyków? Słowa są bardzo dosadne i nie pozostawiają wątpliwości. Dziesiąty rozdział listu do Hebrajczyków, dziesiąty wiersz. Mocą tej samej woli jesteśmy uświęceni dzięki złożonej raz na zawsze ofierze, którą było ciało Jezusa Chrystusa. Raz na zawsze. Od dwunastego wiersza na przykład dalej. Jezus natomiast złożył, Jezus natomiast po złożeniu jednej ofiary za grzechy na zawsze zasiadł po prawicy Boga i czeka odtąd, aż jego wrogowie staną się podnóżkiem dla jego stóp. I dalej. Jedną bowiem ofiarą znowu uczynił na zawsze doskonałymi tych, których uświęca.
Mhm.
I dalej autor powołuje się na słowa Jeremiasza, które kilkaset lat wcześniej zostały napisane, które zapowiadały nowe przymierze, na czym ono będzie polegać. Takie przymierze zawrę z nimi po upływie tych dni, mówi Pan. Moje prawa włożę w ich serca i wypiszę je na ich umysłach. I dodaje, a ich grzechów i nieprawości już więcej nie wspomnę. Tam, gdzie jest przebaczenie, nie ma już potrzeby składania ofiary za grzechy. Nie ma potrzeby of- składania ofiary za grzechy. Skoro Jezus jako bezgrzeszny złożył Ojcu doskonałą ofiarę raz na zawsze, to jakie jest uzasadnienie ponawiania jej, powtarzania? Czy to nie wydaje się Państwu, że jest to akt obraźliwy, tak jakby tej ofierze doskonałej Jezusa czegoś brakowało? Czy to nie jest akt bluźnierczy?
Mhm.
Odpowiedzi pozostawiam Państwu i wnioski do wyciągnięcia dla każdego indywidualnie.
Tak. Czyli każdy sam musi decydować, czy uczestniczy we mszy, czy w łamaniu chleba.
Czy chce być wierny Słowu Bożemu zawartemu w Biblii, czy ludzkiej tradycji.
Mhm. No ja oczywiście mam jakieś konkretne pytania tutaj jeszcze odnośnie już łamania chleba samego. A mianowicie, kto w takim razie może uczestniczyć czy brać udział w Wieczerzy Pańskiej?
To jest oczywiście logiczne. Ten, kto uwierzył Jezusowi, który zawierzył Mu swoje życie, uznał tą jedną i doskonałą ofiarę złożoną raz na zawsze, ten oczywiście i rozumie to, ten może w tym uczestniczyć, który oddał Jezusowi swoje życie.
Mhm. Dobrze. W takim razie powiedz mi jeszcze, jak często jest praktykowana Wieczerza Pańska, czy łamanie chleba?
Nie ma co do tego żadnych wskazań, a skoro nie ma, jest wolność.
Mhm.
Jest to różnie praktykowane w poszczególnych wspólnotach chrześcijan biblijnych, u niektórych co tydzień, u niektórych co miesiąc, u innych jeszcze w zależności od potrzeby. No tak właśnie.
Mhm. Czy jakieś specjalne miejsce, czy to tylko właśnie na jakichś nabożeństwach? Gdzie można spróbować łamanie chleba?
Nie ma żadnego szczególnego miejsca. Możemy się modlić, tak samo sprawować wieczerzę pańską, łamać chleb w każdym miejscu, gdzie gromadzi się dwóch albo trzech w imię Jezusa.
Mhm.
Pierwsi uczniowie, wiemy o tym, przede wszystkim gromadzili się i łamali chleb po domach, bo to było jedno, jedyne dostępne i bezpieczne miejsce po prostu.
Mhm.
I dzisiaj próbujemy nawiązywać do tej tradycji pierwszych uczniów. Najczęściej robimy to po domach.
Tak. Dziękuję Ci bardzo. Myślę, że jeszcze temu tematowi poświęcimy może jeszcze jedno spotkanie, bo to widzę jakby omówienie, potrzeba omówienia tego jeszcze w szerszym, w szerszym kontekście, więc zapraszamy Państwa na kolejne nasze spotkanie. Tobie, Jurku, dziękuję za rozmowę i do zobaczenia.
Do zobaczenia.